Siemka, witam Cię w nowym materiale. Dzisiaj opowiem Ci o zaburzeniach sylwetkowych, które najczęściej występują u osób pracujących przed komputerem. One doprowadzają zarówno do spadku ergonomii Twojej pracy, a co za tym idzie do ekonomii Twojej pracy, w związku z czym będziesz mniej czasu mógł spędzić na tej najwyższej wydajności przed komputerem, a długoterminowo będzie to doprowadzało do różnych dysfunkcji, różnych przeciążeń, które zaś mogą zakończyć Twoją karierę. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, co to za zaburzenia, zostań ze mną. Jeżeli chodzi o te zaburzenia, o których Ci powiem, możemy mówić o takiej dwojakiej naturze ich powstawania. Z jednej strony będzie to niewłaściwy sprzęt, na którym pracujesz, czy to mysz, czy klawiatura, czy biurko i tak dalej, i tak dalej. A z drugiej strony będą one konsekwencją Twojego niechlujstwa, Twojego niedbalstwa, czy po prostu niewiedzy. Więc mam nadzieję, że Cię uświadomię trochę więcej i dzięki temu zadbasz o swoją sylwetkę. Ok, na pierwszy ogień idzie ręka z nadgarstkiem, czyli praktycznie najważniejszy segment w Waszym ciele, ponieważ jest on mocno eksploatowany i podlega wielu obciążeniom. I tutaj o zaburzeniach będziemy mówili w dwóch płaszczyznach. Pierwsza z nich to płaszczyzna strzałkowa i tutaj będzie problemem albo nadmierne zgięcie ręki w nadgarstku, albo nadmierny wyprost. Druga płaszczyzna dotyczy płaszczyzny czołowej i tutaj mamy bądź to nadmierne odchylenie dołokciowe, które jest częściej spotykane i dużo łatwiej je wykonać, a z drugiej strony mamy odchylenie dopromieniowe, którego wykonanie już jest dużo cięższe i zauważalność go jest dużo, dużo rzadsza. Jeżeli chodzi o przedramię, ciężko mówić tak naprawdę o zaburzeniu. Jest to w sumie konieczność, ponieważ praca na komputerze narzuca nam utrzymywanie przedramion w pronacji, czyli sytuacji, w której ręka jest zwrócona ku ziemi, ale będzie to budowało napięcie w mięśniu nawrotnym obłym, który znajduje się poniżej stawu łokciowego od przodu. A jeżeli chodzi o sam łokieć, to ja osobiście jestem przeciwnikiem utrzymywania go na blacie biurka, szczególnie przy szeroko ustawionych łokciach, ponieważ będzie to obciążało tutaj obszar tak zwanego rowka nerwu łokciowego.
Przechodzimy segment wyżej, czyli do obręczy barkowej i tutaj najczęstszymi zaburzeniami będzie protrakcja, czyli wysunięcie obręczy do przodu, elewacja, czyli jej uniesienie. Jeżeli chodzi o kość ramienną, to rotacja wewnętrzna, co będzie pociągało za sobą szerokie ustawienie łokci. I jeżeli chodzi o samą obręcz, to będzie ona miała szalenie duży wpływ na to, co się dzieje z szyją, z klatką piersiową i odcinkiem piersiowym kręgosłupa. Dalej, głowa i szyja. Naturalnie w odcinku szyjnym mamy tak zwaną lordozę, natomiast długotrwałe utrzymywanie protrakcji, czyli wysunięcie głowy do przodu, będzie tą lordozę niwelowało. Ten stan jest potęgowany u osób, które mają problem ze wzrokiem, bądź u osób, które już długo pracują na komputerze, ich wzrok się męczy, więc organizm, żeby sobie trochę pomóc, będzie poza Waszą świadomością tą głowę wysuwał do przodu, po to właśnie, żeby odciążyć, czy też ułatwić sobie patrzenie. Innym zaburzeniem jest rotacja, czyli zwrócenie głowy w którąś ze stron. To raczej dotyczy sytuacji, w której macie krzywo ustawiony monitor. Jeżeli chodzi o klatkę piersiową i odcinek piersiowy, tutaj będziemy mówili przede wszystkim, popularnie mówiąc, o garbieniu się. Naturalnie w odcinku piersiowym kręgosłupa mamy kifozę i tutaj wysunięcie obręczy barkowej będzie jedną ze składowych wpływających właśnie na to hiperkifotyczne ustawienie, czyli właśnie pogłębienie tego wygięcia w odcinku piersiowym, doprowadzając do garbienia się. Zamykana też będzie klatka piersiowa w obręczach wysuniętych do przodu, co będzie miało szereg konsekwencji. Innym zaburzeniem jest rotacja tułowia i to może wynikać chociażby z tego, że klawiatura i mysz jest ustawiona na różnej odległości od Waszego ciała, więc też możecie właśnie się rotować. Zmierzamy ku końcowi. Mamy teraz odcinek lędźwiowy i miednicę. W zasadzie dopatruję się tutaj bardzo niewielu zaburzeń, chyba jednego, i jest nim zniesienie lordozy. Naturalnie mamy właśnie to wygięcie do przodu odcinka lędźwiowego, natomiast zła pozycja siedząca będzie powodowała tak zwane tyłopochylenie miednicy i zniesienie lordozy lędźwiowej.
Ostatni segment, czyli kończyny dolne. I tutaj dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to stanie na palcach, a druga rzecz to kolana powyżej linii bioder. Tym materiałem chciałem zwrócić Twoją uwagę na różne zaburzenia w ciele gracza. Być może nie do końca jesteś świadomy swojej sylwetki, dlatego dobrym pomysłem byłoby poproszenie kogoś, aby Cię nagrał albo zrobił kilka zdjęć, kiedy trenujesz. Wypisz sobie wtedy wszystkie Twoje zaburzenia, które dostrzegasz. Możesz też mi podesłać ten materiał. Spróbujemy razem go przeanalizować, wyhaczyć, co tak naprawdę źle u Ciebie działa. Może wymyślimy jakieś strategie, jak to naprawić. Daj mi też znać, jakie są Twoje spostrzeżenia. Być może o czymś nie wspomniałem, być może niektóre rzeczy powiedziałem nad wyrost. Za tydzień powiem Ci, jakie są konsekwencje złej sylwetki, więc zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, żebyś nie przegapił materiału i do udostępniania, bo być może inni również skorzystają z tych wiadomości. Widzimy się za tydzień. Siema.